When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Hejka, hejka, witam serdecznie. Dzisiaj, kochani, chciałam Wam pokazać, jak zrobić łańcuch z siatki i takich kwiatów na choinkę. U mnie choinka już jest ubrana, już stoi i właśnie taki łańcuch y, pokażę Wam, jak zrobić. Takie coś innego, niezwyczajny, taki troszkę inny sposób ubierania choinki. Zapraszam Was, kochani, na taki filmik. I co będę potrzebować? To jest taka wstążka, siatka, bym powiedziała. Wybrałam złoty kolor. Słuchajcie, takie patyczki, one się fajnie poddają. To są takie druciki. No nie muszą być właśnie takie kolorowe, bo ich i tak nie będzie widać. Chodzi mi o to, że będą fajnie przymocowywać tą siatkę do choinki. I wybrałam czerwone kwiatuszki. To jest taka gwiazda betlejemska. Ją będę przyklejać właśnie do, do tej siatki. I zobaczcie, jaki fajny sposób. Oczywiście będę jeszcze potrzebować klej na gorąco. Rozkładam tą siateczkę. Ona tak wygląda. I gdzieś tak mniej więcej około yy, może dziesięciu, dziesięciu takich, yy, takich fałdek, dziesięć piętnaście, zależy jak, jak Wam yy, się podoba, czy chcecie mieć większe kwiaty, czy mniejsze kwiaty. Ja zrobię, zobaczymy na dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Myślę, że wystarczy.
Tak to mniej więcej wygląda. Przepletę, ponieważ yy, no, siatka ma dziurki, więc fajnie będzie ją teraz bez problemu yy, połączyć ze sobą. Czyli wybieram drucik, obojętnie czy to jest zielony, czy, czy tam jakiś. Ja akurat wzięłam żółty. Przeplatam i związuję. I potem to będę jeszcze, słuchajcie, układać tą siatkę. Zostawiam mniej więcej jakieś, można sobie zmierzyć rękę <laughs> na rękę i tutaj znowu robimy to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak mniej więcej, żeby tych płatków było po tyle samo. I znowu związujemy. I tak robimy do końca siateczki, bo to ma być łańcuch na choinkę. Porządnie związujemy.
Będziemy związywać z tamtej strony, więc ten y, drucik można przepleść od razu na drugą stronę, bo będę przypinać właśnie z tamtej strony. Rozkładamy siatkę. I teraz słuchajcie, ja sobie wymyśliłam, bo ona w zasadzie jest bardzo ładna. Jej, jej, jej tutaj w sumie nic nie potrzeba, no nie? Ale ja stwierdziłam, że jeszcze przykleję klejem na gorąco czerwoną, czerwoną tą gwiazdę i myślę, że będzie tak bardziej fajnie, ozdobnie to wyglądało. Zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Najpierw ją rozłożę. Teraz przykleję klejem na gorąco. I ta siatka będzie faktycznie bardzo ładnie wyglądać na choince. Ja Wam pokażę jeszcze w całości, jak to będzie wyglądać. I to będzie coś innego po prostu niż zwykły coroczny łańcuch. Można sobie tutaj dobrać różne y, kolory. Ja wybrałam akurat złoty tej siatki. Siatkę, jakbyście chcieli wiedzieć, gdzie kupiłam, to kupiłam na y, AliExpressie, ale można zobaczyć też oczywiście przez internet. W Temu też są fajne ozdoby choinkowe. Ja ją kupiłam chyba dwie, dwa takie, dwa takie opakowania, do, do, dosyć sporo jest tej siatki. I właśnie zobaczę, ile mi wystarczy na choinkę. Wzięłam w dwóch kolorach, w złotym i w takim białym ze złotą nitką, ale myślę, że y, dam złotą. I prezentuję Wam właśnie y, złoty kolor. Także gdyby ktoś chciał wiedzieć, no to kupiłam na AliExpressie.
Natomiast te druciki, one są w sklepach wszędzie, także tutaj już nie ma problemu. Zobaczcie, jak to fajnie będzie wyglądać. Całość pokażę Wam już na choince, <laughs> bardzo prosto i a inaczej można tą choinkę ozdobić. Teraz, kochani, pokażę Wam, jak połączyć jedną siatkę z drugą siatką. Kończy Wam się siateczka i chcecie połączyć łańcuch, zrobić w, w całości. Więc bardzo prosto. Słuchajcie, tutaj odmierzamy oczywiście, ja sobie tak na łokieć odmierzyłam, tak? I jest najprościej właśnie w tym miejscu połączyć. Tutaj robimy kwiata następnego, zobaczcie, i w tych łączeniach właśnie, w tej harmonijce nie będzie widać łączenia. Dalej robimy dziesięć, jedenaście, dwanaście, ile chcecie robić tych zakładek, tyle robicie. Zobaczcie, kończę jedną siatkę i dokładam drugą. Łączenia nie widać, a mamy połączony ze sobą długi łańcuch. Także słuchajcie, bardzo prosto, szybciutko i naprawdę efekt jest niesamowity. Wbijam od razu tutaj ten i zawiązuję. Zobaczycie, zaraz Wam pokażę, że tego łączenia nie widać. Oczywiście przekładam drucik na drugą stronę od razu, żeby było przygotowane już do przypięcia na choinkę. Rozkładam i przyklejam sobie tutaj na, na wierzchu tego czerwonego kwiatuszka. Za chwilkę to zrobię, tylko chciałam Wam pokazać, że jak można połączyć jedną wstążkę z drugą. Zobaczcie, nie widać i jest dalszy ciąg łańcucha.
I teraz, kochani, za pomocą właśnie tych drucików przywiązujemy każdego kwiatka tam, gdzie nam pasuje do, do łodyg choinki. I bardzo prosto przymocowujemy, przykręcamy i układamy. Także słuchajcie, coś innego niż zwykły łańcuch. Bardzo prosto się przymocowywuje. Potem wystarczy ułożyć i choinka zupełnie inaczej wygląda. Tak wygląda założony na choince gotowy już łańcuch. Taki inny, niezwykły, tradycyjny, tylko można zrobić, słuchajcie, coś innego. Dla tych, którzy nie wiedzieli, jak y, zrobić y, w ten sposób łańcuch, no to, to już wiecie. Mam nadzieję, że się podoba. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za łapki, przemiłe komentarze. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do następnych filmików.
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.